Siema. Jeśli cię zghostował lub zghostowała, podziękuj za to Bogu. Słuchajcie, teraz są bardzo modne takie filmiki o tym ghostowaniu, czyli w skrócie chodzi o to, że ktoś z tobą nawiązuje kontakt, nawiązuje relację, wszystko udaje się i myśli, że jest spoko i nagle ta osoba znika. Znika bez słowa. Dosłownie zamienia się w ducha. Słowo ghosting bierze się od słowa duch. I teraz ja mam taką propozycję. Jeżeli cię to spotkało, to naprawdę ja uważam, że to jest błogosławieństwo i jest to dar od Boga, że stało się to na początku. Z reguły to się dzieje na początku lub tam, no, po jakimś krótkim czasie. Współczucia dla tych, którym się to stało po jakimś tam, nie wiem, miesiącach. Natomiast jeżeli jest to początkowa faza, to słuchaj, pomyśl sobie, jaką kreaturą jest człowiek, który takie coś zastosował, jaką kreaturą jest ktoś, kto nie miał zwyczajnie odwagi cywilnej, to robią kobiety i mężczyźni, żeby napisać jawnie i wprost, słuchaj, wiesz co, nasza relacja się rozwija, ale pewnie masz jakieś oczekiwania, pewnie sobie możesz już coś wyobrażać, ale z mojej perspektywy to wygląda tak, że myślę, że do siebie nie pasujemy. Myślę, że szukam kogoś innego. Dziękuję Ci za poświęcony czas. Nie chcę się z Tobą rozstawać w niemiłej atmosferze, dlatego wolę postawić na szczerość. Można tutaj dodać jakiś komplement, nie wiem, jesteś świetnym chłopakiem, świetną dziewczyną, ale jednak nie takiej osoby szukam. Ja uważam, że to nie jest nic złego. Słuchajcie, wchodzimy do sklepu, przymierzamy, nie wiem, setki butów, torebek, może torebek nie, ale przymierzamy rozmaite ciuchy i to nie jest tak, że pierwsza rzecz, jaką przymierzysz, to jest ta, a nie możesz brać pierwszej lepszej osoby z brzegu, która ci wpadnie w ręce za partnera tylko dlatego, że ten ktoś się zasmuci, tylko dlatego, że komuś zrobisz przykrość, to jest oczywiste. To jest wybór przyszłego męża albo żony i tutaj jest zalecana wyjątkowa selektywność. Wyjątkowa taka, bym powiedziała, umiejętność odróżniania, kto jest dla ciebie, kto nie jest dla ciebie. I tu jest oczywiście szereg różnych filtrów, które mogą nam przysłonić ten prawdziwy obraz, ale no nie o tym.
Natomiast jeżeli ktoś na samym początku relacji pokazuje swoją twarz niedojrzałą, swój brak odwagi, swój brak uczciwości, a brak poszanowania twoich uczuć, brak empatii, brak po prostu takich umiejętności komunikacyjnych, bo słuchajcie, to jest tak naprawdę życie jest ultra proste, wszystko chodzi o komunikację. Po to mamy język w buzi, żeby nim się posługiwać i żeby umieć odpowiadać na pytania, na prośby, na propozycje. I chodzi tu o prostotę i o szczerość. Ktoś ci coś proponuje, to mówisz tak albo nie, pod względem tego, czy masz na to ochotę, czy nie. I tym masz się kierować, a nie tym, że komuś zrobisz przykrość. No, lepiej komuś zrobić przykrość i być prawdziwym, niż udawać kogoś i później wpaść w maliny, w którym się odnajdziesz, że na przykład, nie wiem, jesteś w związku małżeńskim nie z tą osobą, bo nie chciałaś zrobić komuś przykrości. No niestety, takie sytuacje też się zdarzają, że ktoś tak bardzo się troszczył o czyjeś uczucia, że koniec końców zrobił komuś naprawdę finalnie dużą krzywdę, bo na samym początku było powiedzieć: nie dziękuję, nie jesteś dla mnie, jesteś świetnym człowiekiem, życzę ci powodzenia, możemy mieć kontakt, ale na stopie przyjacielskiej ja to stawiam jasno, nie chcę cię ghostować, nie chcę cię tutaj manipulować tobą i wprowadzać cię w maliny, więc postawię sprawę wprost. I to jest dla mnie naprawdę takie dojrzałe podejście do tematu. Przecież poznając człowieka, ty nie widzisz jego jakby charakteru. Ty tą osobę poznajesz. Może się okazać, że pierwszy rzut oka zapowiadał się inaczej, ale jednak ta osoba ma takie cechy, z którymi ty wiesz, że na pewno nie zbudujesz związku. I jeżeli, słuchajcie, życie jest naprawdę, nie chcę powiedzieć, że trudne, bo życie jest piękne, ale są trudne momenty i jeżeli ktoś ma być twoim mężem i żoną, to od razu ci mówię, ja mam teraz drugiego męża i od razu ci powiem, z czym to się wiąże. To będą różnice zdań, jeśli chodzi o finanse, jeśli chodzi o rodziny, jeśli chodzi o sposób, nie wiem, spędzania czasu. Będzie sytuacja jakaś chorobowa jednej albo drugiej strony. Będziecie mieć różne sytuacje takie, w których potrzebna jest dobra komunikacja, szacunek do drugiego człowieka i będziecie potrzebować umiejętności znalezienia kompromisu i bardzo dużo odwagi. Odwagi wobec siebie, bycia ze sobą szczerym, ze sobą sobą i z tą drugą osobą. I powiem w ten sposób, że zwykłe sytuacje, w których Czasami jedna strona daje z siebie 20%, a druga w tym samym czasie daje 80%. I to jest normalne, bo nie zawsze mamy ten sam czas. Jedna strona będzie czasem zaliczała wyżyny, a druga osoba będzie w tym samym czasie zaliczała zjazd. I małżeństwo nie polega na tym, że zawsze dajemy 50 na 50. Ani nikt nie daje zawsze stówy stówy, bo to tak to nie wygląda. I jak osoba, która ma taki elementarny problem z uczciwością, z poszanowaniem uczuć drugiej osoby, jak taki ktoś miałby z tobą budować relację, jakąkolwiek. I teraz popatrz, że gdybyś zmarnował, zmarnowała rok, dwa, trzy z osobą, która się tylko buja z tobą, bo może nie ma innej rozrywki, albo czeka na kogoś innego. A ty w tym czasie budujesz sobie wizję, jak to będzie wyglądała wasza przyszłość, bo ty masz świadomość, że przecież skoro ta osoba z tobą jest, no to chyba jest git, prawda? A ta osoba jest z tobą dlatego, że szuka kogoś innego w tym samym czasie i jesteś zapchaj dziurą. I nie buja się z tobą dlatego, że cię kocha i szanuje i widzi z tobą przyszłość, tylko dlatego, żeby się coś działo, a podczas oczekiwania na tego finalnego księcia bądź księżniczkę. I to dopiero boli, bo ty inwestujesz w człowieka, inwestujesz w niego najważniejszy swój zasób, czyli czas. I ja uważam, że dobrze jest, jeżeli takie relacje się stosunkowo szybko kończą, bo oszczędza ci to mnóstwo czasu, energii i tak dalej. A przyznajcie się szczerze, że większość zakochań, jakie odnotowujemy, to jest to, że zakochuje się w swojej wizji tego człowieka. Ja to wczoraj usłyszałam, że to jest to, jakbyś ty zachowała się, będąc na miejscu tego człowieka. Jakbyś ty chciał, żeby ta osoba się zachowała i my mamy taką wersję, taką wizję, jakby to było, gdybyśmy to byli my. I dopiero później przychodzi taka sytuacja prawdy, konfrontacji z prawdą, że ta osoba jednak nie jest tobą i zachowała się zupełnie inaczej. I doświadczasz bólu pęknięcia swojej bańki mydlanej, wyobrażenia o tej osobie, ale te wyobrażenia nigdy nie były tą osobą. Nigdy. To była twoja wizja.
I ty nie tęsknisz już później za tą osobą, tylko ty tęsknisz za swoim wyobrażeniem, jak ta osoba mogłaby się zachować. Ale i tu przychodzi konfrontacja z prawdą. Tu przychodzi prawda. I ty widzisz, że no dupa Maryna. Niestety, to nie jest to. Dlatego im wcześniej ci ta bańka z tym fałszywym wyobrażeniem, marzeniem pęknie, tym więcej czasu zaoszczędzisz i tym mniej emocji utopisz w niewłaściwego człowieka. I tyle.